A to wejdziemy pod stolicę, czy nie już?
Nie wiem właśnie.
No chyba nie, zaspało.
Znaczy, może skrzydełko, wiesz, obroniło.
Ale szkoda, że nie zwiedzimy stolicy teraz. Nie mogę.
<laughs> No nie, teraz jest fajniejsza.
Ale mnie to boli. Ale mnie to boli.
Boss.
Ale jest prosty chyba.
No.
Dzień dobry. U, tu, tu, tu.
Co za wstyd!
Ej, na Malikecie się nie wyjebaliśmy? <laughs> Na jakimś śmieci się wyjebaliśmy.
<laughs> Kurwa. Ha.
Czekaj, naleję sobie picia, bo usycham.
Co tam?
Usycham.
No słuchaj, bo to dlatego się beze mnie?
Co?
Co?
<laughs> Co?
Ja nic nie mówiłem, ja nic nie mówiłem. Kurwa.
Poczekaj chwilę, ja musiałem się napić.
Kurwa. No S, S, S. To idziemy teraz ten? Pod...
A Orlando? Tego ziuta? No. A ile dostaliśmy?
Co to kurna Anor Londo?
Lokacja z jedynki.
Ale co to jest w tej grze?
<laughs> No nic, to ten Anorlu czy jakieś inne gówno.
<laughs> Co ty mówisz? Nie, nie idziemy Anor Londo.
To co idziemy?
Ja chcę pod mapę.
Skąd takie rzeczy znasz?
To playerem jestem.
No się...
Nie widać po moim buildzie?
Kurwa, widzę. <laughs> To na pewno da się spalić.
<laughs> Ja myślicie, że zamknęliby lokację, bo ktoś po prostu za daleko poszedł?
Nie.
O, to jest ręcznik.
No. No. Wydaje mi się, że tak by zrobili właśnie. Bardzo prawdopodobne, że tak zrobili.
Nie, nie zrobiliby tego.
No spokojnie, stary, od czego jest New Game Plus, nie? <laughs> Nie wiesz, że to powiedziałem.
Nie mów tak do mnie. O, tu jest, jest! Ho, ho!
Jest? No.
Klucze mi wpadły.
Ej! Uważaj, bo wpadniesz tam.
Klucze mi wpadły. Co za gość.
<laughs> Spadłem na kwiata.
Nie dał ci kwiatków, bo nie urosną.
Tak. Sorry, sorry.
Lubisz takie lokacje, co nie?
No, DS2.
No.
Kanye West. Elden Ring. Pizza. Czego chcesz więcej od życia? Tak jest.
<laughs> Tak jest. O, o, o! Tutaj, tutaj. Tutaj pa.
<laughs> Wow.
Przewrócił się grubasek. Kolejny. O, ten jest już mądrzejszy.
<laughs>
<laughs> Nie skacz tutaj. <laughs>
No ja za to ogień pójdę. <laughs>
No to w ogień możemy iść, ale nie, <laughs> nie w przepaść.
Nie w dół. Mouthwashing. <laughs> Dla was. <laughs>
No i DS1, nie?
No. Gdzieś też widziałem takie kanały, nie? Z takimi kurwa ziutami. Cały kurwa Blighttown. Czy tam Dobra, wytnę to, bo ja się nie znam.
Nie no. <laughs> Blaj tam też było.
<laughs>
Ale mi chodziło o tą inną lokację.
Tam, gdzie jest Gaping Dragon.
Ta, ta, ta.
No, to właśnie też mi to o to chodziło. Wow, czy ty jesteś z mouthwashing?
Nie no, moim zdaniem.
Ej.
Jeszcze, jeszcze refrena.
Jakiś refren.
<laughs> Jakiś refren.
Przecież nawet zwrotki jeszcze nie było.
Tutaj trzeba wpaść, tutaj trzeba wpaść. Zaufaj mi.
Wpaść trzeba?
Tak, tak, tak.
<laughs> Czy wpadłeś, bo wpadłeś.
Nie, taki był plan, taki był plan.
Dobra.
Gdzie ty jesteś?
Byliśmy tu.
Nie tu, nie tu, nie tu, zawracamy, zawracamy.
Tak, wróciliśmy się, wróciliśmy się, chodź.
Zawracamy, nie tu, chodź tu, nie tu, zejdź na dół.
Ale nie rozumiesz, że tu byliśmy? I tutaj, jak pójdziemy do góry, to przeskoczymy tą dziurę, w którą wpadłeś.
Nie, ale ja nie tu chciałem iść. Ja chciałem zejść na dół wcześniej.
Dobra, dobra, chodź.
Dobra, idziemy twoją drogą w takim razie. Dobra, idziemy twoją drogą. Idziemy gdzie chcesz.
<laughs> Spokojnie.
<laughs> Wszystko mi pada z rąk.
Spokojnie.
Nic mi nie wychodzi.
<laughs> To ja miałem być ten smutniejszy, nie ty.
Nic mi nie wychodzi, mam już dość.
Halo. <laughs> Chodź do tej rury, chodź do tej rury.
Mam już dość. Jakie kurwa rury.
<laughs> Dlaczego ten omen może wchodzić, kurwa, po drabinie?
No
To jest popierdolone.
<laughs> No widzieliśmy, jak się nauczyli. <laughs> Ale masz szerokie stopy.
<laughs> No płetwy, no mówię.
Ja pierdzielę.
<laughs> Nice.
Kolejny skrót, jak w pierwszych, ja pierdzielę.
<laughs> Kurwa, co jest? Ale ta gra jest super. Cześć. What? Chodź. Kliknąłem. Przez przypadek, ja mam za duże stopy, no.
Kurwa.
Za duże stopy mam.
Kurwa. Kurna.
Wow. Ole przeciąga, malutki, co tak przeciąga?
No bo to jest boss magnes.
Ale <laughs> on przeciąga, nie przyciąga. <laughs>
To zamknij okno, jak masz przeciąg.
Dobra, ta walka jest nieprzyjemna.
Dobra, to drugim razem wejdzie.
No. Większych spellów nie mogę się używać, co? <laughs> Jak używałeś tego fireballa, to ja nic nie widziałem na ekranie.
<laughs> Sorry. Uderz mnie.
<laughs> What? Skąd wiedziałeś? Ty chyba w to grałeś już.
No, nie chcę nic mówić.
<laughs> Nie chcę nic mówić, ale... Nie. Spadłem? Co to jest?
<laughs>
Jakaś, jakaś cipa.
No jakoś trzeba zejść na dół. Jakoś trzeba parkurem zejść na sam dół.
Spadłem drugi raz. Żyję. Chodź na dół.
O.
<laughs> Spadłem i żyję.
<laughs> Proszę.
Nie dostałem tego. Dostałem full damage'a.
Ale nie podniosłem dusz. No trudno, no trudno. Tu się trzeba zebrać do zera.
Serio?
No, do zera. Do spodnie też.
<laughs> No weź, no weź daj mi.
Do spodnie też.
No co za zostawić, nie?
Dobra, ja się odwracam, ja się odwracam.
<laughs>
My ogólnie czcimy dwa palce, co nie? I jak są przy okrągłym stole, też są tylko dwa palce.
No.
A to są trzy palce.
What? Okej, i co się dzieje? Coś mamy z tego?
Cold!